Cześć, z tej strony Numizmatyk. Dzisiejszy filmik jest poświęcony nowej monecie, która za niedługo trafi do sprzedaży. Mowa tutaj o monecie, która jest poświęcona pamięci ofiar stanu wojennego. Moneta nie należy do żadnej serii, jest to temat indywidualny. Ma nominał dziesięć złotych i w całości wykonana ze srebra o próbie dziewięćset dwadzieścia pięć. Wymiary monety to dwadzieścia osiem i dwie dziesiąte milimetra na dwadzieścia osiem i dwie dziesiąte milimetra, czyli jest to kwadrat. Jest to kształt niestandardowy dla monety. Waga czternaście i czternaście setnych grama. Wykonana jest stemplem lustrzanym o rancie gładkim. Przewidywany nakład to do dziesięciu tysięcy sztuk. Data emisji dziewiąty dwunasty dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Cena emisyjna sto sześćdziesiąt złotych. Na rewersie w środkowej części fragment muru z oknem i stojącą w nim płonącą świecą. W środkowej części poniżej okna krzyż oraz z prawej strony ukośny napis trzynastego grudnia. Z lewej i prawej strony lista pięćdziesięciu sześciu ofiar stanu wojennego zakończona w prawej dolnej części napisem i wielu innych. Wzdłuż górnej krawędzi napis Pamięć ofiar stanu wojennego. Na awersie wzdłuż krawędzi monety rozerwane kraty. Pomiędzy nimi wizerunki trzech ofiar stanu wojennego. Centralnie popiersie Grzegorza Przemyka, z lewej strony Emila Barchańskiego, a z prawej strony Antoniego Browarczyka. Z boku każdego wizerunku ułożone z liter pod kątem dziewięćdziesięciu stopni napisy Emil Barchański, Grzegorz Przemyk, Antoni Browarczyk. Z lewej strony u dołu wizerunek orła ustalony dla godła Rzeczpospolitej Polskiej, poniżej orła napis dziesięć złotych. Wzdłuż górnej krawędzi napis Rzeczpospolita Polska. U dołu oznaczenie roku emisji dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pod orłem po prawej stronie znak mennicy. Projektantem awersu oraz rewersu jest Robert Kotowicz. Dajcie proszę znać w komentarzu, czy planujecie kupno tej monety. Ja osobiście jej nie będę kupował. Dziękuję za wysłuchanie i obejrzenie i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.